Czy wiecie, która z nas panuje nad powietrzem? Kto królową ognia jest? Czy wiecie, której z nas jest posłuszna woda? Kto nad ziemią władzę ma? Która uciekaj, bo nadchodzą nowe czasy. WITCH to my, a w nas potężna jest moc. Ratujemy świat przed złem i nikt nie przeszkodzi nam w tym. Nie przeszkodzi WITCH, WITCH, WITCH. Odmienimy świat, o tak, by już na zawsze bezpieczny był.
WITCH. Czarodziejki. Klucz.
Panie, gdy ten buntownik Kaleb uciekł, znaleźliśmy to.
Albo użył wytrychu, albo miał jedyny klucz, który zaginął w tajemniczy sposób.
Zobaczmy, czy odpowiada ci wieczność w lochu, zdrajco.
To on pomógł buntownikowi. To zdrajca!
Nie, musiałem go zgubić podczas walki.
Sprytna wymówka.
Jeśli Watek mówi prawdę, klucz nadal tu jest. Przeszukać zamek.
Lepiej by było dla ciebie, gdyby klucz szybko się znalazł.
Nie bądź taki naburmuszony. Wyglądasz naprawdę fajnie.
Mieszkałem w namiotach mniejszych od tego. Dlaczego mam na sobie ubranie klauna?
Jesteś trendy. Przecież musisz wmieszać się w tłum.
Nie mam mieszać się w tłum, tylko walczyć z Phobosem w Meridianie i znaleźć następcę tronu, który jest gdzieś w tym waszym dziwnym świecie.
U, no Kalebie, ale z ciebie przystojniak.
E, babciu, no co ty? Zobaczysz, co jeszcze dla niego mam.
Nie mogę być przywódcą ubranym w spadochron. Au!
O, przepraszam, to twoje kolano?
Aha, a gdzie twój mały przyjaciel?
Nazywa się Blank i nie jest moim przyjacielem. Gdziekolwiek jest, na pewno rozrabia.
Cienki owoc, przysmak. Tak. I magiczne pudełko ze sznurkiem. Nie ma końca.
Nie mam pieniędzy, ale moja siostra pracuje w zamku. Mam cenne informacje.
Chcesz zatyczki do uszu?
Eee, wolę kapelusz.
Hej! Ha! Widziałeś to?
A? Hmm. To ty?
Chcesz trochę?
Skąd wiedziałeś, że tu jestem?
Blank dużo wie. Zna sekrety, może sprzedać sekrety. Ze zniżką? Dobrze, za darmo. Watek w tarapatach. Zginął klucz. Kłopoty.
Klucz? Kajdany? Niemożliwe. Schowałem go tak, jak się umówiliśmy. Watek miał go potem zabrać. Eee!
Już się znalazł. Znaleźne?
Zabrałeś klucz?
No dobra, zły pomysł.
Watek ocalił mi życie. Jeśli go nie zwrócę, będzie po nim.
Wolałabym być w domu. Tam jest cieplej i nie ma nietoperzy.
Umieram z głodu, zjadłabym pączka.
One bardziej boją się nas niż my ich, prawda?
W twoim przypadku jest raczej porówno.
Dość tego gadania! Czas poćwiczyć magię! Jesteście gotowe?
Na pączka zawsze! Cii.
Strażniczki, łączcie się!
Udało się!
Woda!
O! Ogień!
Ziemia! Powietrze!
Popisy.
O!
Tak? Co powiesz na to? Przed wami Kornelia!
Wielkie dzięki za nos.
Kornelia ze złamanym nosem.
Hm.
Dzięki, wielkie dzięki.
No, nieźle nam poszło, prawda?
Przynajmniej kraby odstraszyły nietoperze.
A, a, coś mi łazi po szyi.
Obiecujesz nie krzyczeć, jeśli powiem ci, co to jest?
Nie.
W takim razie to włos. Dziewczyny, musicie zobaczyć nowe ciuchy Kaleba. Mam taki fajny strój lotnika w stylu retro i jeśli wszystkie go przytrzymacie, to wtedy...
Dziewczęta, mam straszne wieści.
Ten węgorz był jadowity?
Jaki węgorz?
Kaleb zniknął. Obawiam się, że wrócił do Meridianu.
Co to za zapach?
Kiedy to ostatnio poczułam, znikły moje frytki.
Blank! Po co tu przyszedł? Kaleb go nie lubi.
Nikt go nie lubi, ale musi gdzieś pójść.
Chyba wiem, gdzie znajdziemy tego trola. Znów y, musimy stać się wróżkami. To znaczy strażniczkami.
Szczerze mówiąc, miałam nadzieję, że na dzisiaj wystarczy.
Nie martw się! Tam, gdzie idziemy, nie ma nietoperzy, krabów ani węgorzy.
Co macie przeciwko suchym i dobrze oświetlonym miejscom?
Skarby! O tak, tak!
O!
Daj światło!
Strażniczki!
Co on ma na sobie?
O, super! Blank trendy! Nie, nie! Portal to sekret!
Pokazałeś go Kalebowi.
Bo zapłacił! Dał ubranie!
Skąd ty właściwie wiesz, gdzie są portale?
Blank zawsze wie! Blank to przechodzący! Potrafię wywąchać!
E, własny smród ci nie przeszkadza?
Znajdowanie portali dobre dla smuglera! <laughs> Blank pokaże, wy zamkniecie!
Musimy to zrobić, żeby powstrzymać zło!
To jak założenie nakrętki na tubkę z pastą. Co ja mówię? Przecież ty nie używasz pasty do zębów.
Jak mogłeś to założyć?
Blank ma styl!
O nie! Zdejmuj to natychmiast! Zrobiłam je dla Kaleba! Jeśli go znajdę, pożałuję, że to nie Fobos znalazł go pierwszy.
Super! Nietoperze, szczury, a teraz nurkowanie w ściekach! Uff.
Dlaczego tu zawsze tak ciemno?
Widocznie zło jest w innej strefie czasowej.
Zielony szczur idzie tam. Hej, to prawdziwy jedwab! Nie naciągnij rękawów!
Skoro mowa o ciuchach, skrzydła są chyba zbyt oczywiste.
Potrzebne nam jakieś przebranie.
Aldarnie, przestraszyłeś mnie.
Przepraszam, wszyscy wszędzie cię szukają. Podobno przeszedłeś przez sieć. Jak tam jest?
Dzieciaki jeżdżą na małych deskach z kółkami i robią na nich różne rzeczy. I używają dziwnych słów, których nie rozumiem.
Brzmi ciekawie.
Jeśli w ciągu dwóch godzin klucz się nie znajdzie, zajmę twoje miejsce, a wtedy ty trafisz do otchłani cienia. Ha, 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 ha.
Bez pieniędzy nie ma peleryn.
Eee, cukierka na sznurku? Wymiana?
Żadnej wymiany. Mamy już cały wóz mokrego drewna, które nie chce się palić.
Hmm, dasz nam peleryny, jeśli je osuszymy?
Umiecie czarować?
Mam jeszcze mokre pranie.
Aldarnie, muszę zanieść coś z powrotem na zamek.
Eee, niemożliwe. Potrzebowałbyś strażniczek, żeby tam się dostać.
Och. Co wy tu robicie?
Nieważne, czemu tego nie ubrałeś?
Hej, nazywam się... E, Aldarn. Czy nie chciałabyś może pojeździć kiedyś ze mną na... E, desce?
Co?
Nie potrzebuję was! Sam sobie poradzę. Nie byłoby mnie tu, gdyby on nie ukradł tego klucza.
Zaraz. Chcesz powiedzieć, że to wina tego śmierdziucha?
No chyba.
Co? Mówisz jakoś inaczej, Kalebie.
A dlaczego biegłyście?
Uciekałyśmy przed nim.
Hej, wracać tu!
Uciekaj!
Przepraszam, jaki rozmiar buta pan nosi?
Hej, dokumenty! Strażniczki!
Hej, siano dla książęcych koni!
Klucz się nie odnalazł, ale wiedziałeś, że tak będzie. Już czas, zdrajco!
To miejsce przyprawia mnie o dreszcze. Schowaj klucz i zwiewajmy stąd.
Na pewno się uda, jeśli będziecie wlec się z tyłu.
Ej, wcale się nie wleczemy, panie bohaterze!
Cii, może krzykniesz jeszcze głośniej, co?
Ach, ale to swędzi. Ugh.
Czy ten mały krwiożerczy owad jest tym, o czym myślę?
Nic nie mów, bo Terani zacznie wrzeszczeć.
Mam nadzieję, że to wełna albo len. Nie wiem, co jest w tych sztucznych włóknach, ale strasznie mnie...
Zdjąć peleryny!
Ach. A!
Przepraszam!
Może coś z doniczkami, albo lepiej drewniany stół.
Chyba trzeba podciąć te skrzydła.
Zamawiał pan stolik?
Irma, Hejlin, do dzieła!
Woda! O, fajne rzeźby!
Zyskałyśmy jakieś dziesięć minut.
Tędy, szybko!
Mówią, że upadek trwa wiecznie. Oczywiście my się tego nie dowiemy. Pozdrów ode mnie resztę spiskowców.
Sam możesz to zrobić!
E?
Jesteś śpiący, a do tego brzydki. Słodkich snów, kolego.
Kalebie!
Hej, spokojnie, hej! Mój przyjaciel Watek, a to strażniczki sieci.
Cześć!
Hej, jak leci?
Jak leci?
Witam.
Nie wyglądasz na dobrego gościa.
Hmm, dziękuję.
Mam klucz.
Za późno. Szukali wszędzie, wiedzą, że go tu nie ma. Jego nagłe znalezienie już mi nie pomoże.
Może jednak? Mam pomysł! Ogłoś alarm!
Co?
Wołaj o pomoc! Strażniczki w zamku! Klucz!
Strażniczki, pomocy!
Połóż się i nie ruszaj!
Schwytać je!
Przeszukać tunele!
A, zaskoczyły nas! Pewnie przyszły po tego zdrajcę!
Dlaczego go zostawiły? I dlaczego to on ogłosił alarm?
Nie, to nie ja!
Zaprowadź go do Fobosa. W porządku, wracaj na stanowisko.
O, fuj!
<laughs> Biedna Terani, nietoperze, szczury, a teraz pchły.
Gdzie jest Helin?
Z początku nie byłam pewna, czy będzie pasować do cery, ale miałam rację. Jesteś typem wiosny, nie jesieni.
Wygląda jak przerośnięta rodzynka.
Kaleb zazdrosny. Blank super gość. O, tak.
Hej, zatańczymy, chłoptasiu?
E, e. Myślałem, że wszyscy ziemianie są dziwni, ale to chyba tylko kobiety.
Na zlecenie Jetix i Z-Tekst. Tekst polski Agnieszka Klucznik. W polskiej wersji wystąpili Izabela Malik, Magdalena Korczyńska, Anita Sajnóg, Radosław Kaliski, Konrad Ignatowski, Ziemowit Pędziwiatr, Ireneusz Załuk. Montaż Norbert Rudzik. Udźwiękowienie Zbigniew Malecki.